Witajcie ponownie, tym razem omawiamy karty zielone, multikolorowe i colorless z setu Journey into Nyx. Oczywiście na potrzeby serwisów Psychatog i Gamesmasters, z tej strony Soltys. Jeżeli ktoś nie widział poprzednich dwóch części, to są pewnie na kanale, który oglądacie ciut wcześniej. W każdym razie zaczynamy zabawę w opisywanie kart zielonych. Pierwsza karta wydaje mi się być bardzo ciekawa. Hexproof i Reach. Połączenie niezłe. Ten Hexproof ma na pewno znaczenie, bo możemy go fajnie wykorzystywać na przykład z kartami typu Aqueous Form. No i oczywiście też karta z Hexproof ma pewną taką polisę na to, że możemy na nią nakładać bestowery bez obawy przed na przykład bounce'em czy jakimś removalem w odpowiedzi i tak dalej. Więc to jest, myślę, za dwa mana bardzo fajny deal. Colossal Heroics, no solidna sztuczka też. Jest to taki po prostu zwielokrotniony Savage Surge. Też raczej nie ma powodu, żeby tym nie grać. Najczęściej po prostu trzeba tym grać. Tutaj mamy dwie karty bardzo podobne, Consign to Dust i Desecration Plague. Oczywiście są to odpowiedzi na enchantmenty. No w tym formacie warto jakąś odpowiedź na enchantmenty mieć w mainie, tak jak powiedziałem. Więc generalnie wydaje mi się, że warto którąś z nich gdzieś tam mieć, tak? No niekoniecznie akurat to, bo są lepsze odpowiedzi niż Desecration Plague. Z kolei Consign to Dust wydaje mi się być naprawdę solidny, bo dosyć łatwo, myślę, znaczy stosunkowo łatwo w tym formacie jednak trafić na oponenta, który ma sporo tych enchantmentów i za 6 mana możemy zrobić już 2 za 1, prawda? Więc wydaje mi się to być jedną z lepszych odpowiedzi na enchantmenty, szczególnie że jest na instancie, więc można zrobić naprawdę ciekawe blowouty. No i z tych dwóch kart, jeżeli już mam coś mieć w mainie, to zdecydowanie ten Uncommon jest lepszy. Aczkolwiek, tak jak mówię, czasami po prostu z braku laku i ta plaga będzie po prostu wykorzystywana i będzie grywalna. Dictate of Karametra, kolejny dyktat, który jest moim zdaniem bezużyteczny niestety. Za 5 mana akceleracja jest naprawdę kiepska, szczególnie że działa w dwie strony, więc moim zdaniem to jest karta niegrywalna w limited i jej nie polecam. Znaczy niegrywalna, no jest grywalna, ale jest fatalna, tak, więc tak to działa. Eidolon of Blossoms, bardzo dobry, myślę, że najczęściej pierwszy pick, bardzo dobra karta. Najlepszy chyba Constellation w całym formacie, tak mi się wydaje.
Oczywiście trzeba odpowiednio złożyć deck pod nią, ale biorąc ją na pierwszym picku w paczce Journey, oczywiście jesteśmy w stanie troszkę bardziej podbierać enchantmenty i zrobić z tego fajny value. Font of Fertility, fajny fixing. Jeśli potrzebujemy fixingu, to gramy tym zawsze, bo jest naprawdę fajne, tanie, odpala Constellation. Jeśli potrzebujemy z kolei akceleracji, to jeleń jest też tam łoś, nie wiem, to jest chyba łoś, no niech będzie, że łoś. No jest po prostu bardzo solidny, tak. No, generalnie w tym formacie przeskoczenie z drugiej many do czwartej jest bardzo fajne i też odpalanie, czy zagrywanie kart za 5 mana w czwartej turze jest bardzo fajne, bo za te 5 mana już się pojawiają bestowery bardzo fajne, więc generalnie myślę, że no, to jest taki odpowiednik satyra w tym formacie, ciut gorszy może niż satyr pod kątem akceleracji, bo jednak też bo nie jest fixingiem, ale ciut lepszy z tego względu, że po prostu jest też stworkiem, który ma dwa z przodu, więc może się z czymś wymienić później, prawda, w miarę korzystnie. Golden Hind Ox bardzo silny, moim zdaniem, trochę drogi, łatwy do zniszczenia, ale efekt, jeżeli się już uda go odpalić, można zrobić naprawdę bardzo, bardzo nieprzyjemne akcje oponentowi. Także myślę, że grywalna sprawa jak najbardziej. Hero's Bane, zielona promka, solidna bardzo, też myślę w większości wypadków pierwszy pick. Humbler of Mortals, taki sobie. Daje trampki, no oczywiście głównie sobie, prawda? Bo pewnie będzie największym stworem na stole. Za 6 mana to jest ok, to jest ok deal. Nic specjalnego, ale ok. Natomiast Hydra Brood Master za 6 mana to jest oczywiście już coś lepszego znacznie. To Monstrosity naprawdę może być zabójcze. Oczywiście no, potrzebujemy sporo mana do tego, tak? Ale najczęściej nawet zrobienie dwóch stworków będzie wystarczające, żeby ta karta naprawdę pozwoliła nam przeważyć szal, tak mi się wydaje. Już turę po tym, kiedy wchodzi, robi trzy stwory, prawda? Więc to jest naprawdę, naprawdę niezła, niezła opcja. No i oczywiście sama z siebie też rośnie, no naprawdę bardzo dobra erka i Czytam sobie ją tak, bo szczerze powiedziawszy nie pamiętałem dokładnie, jak działa, ale działa zabójczo i trzeba po prostu nią grać. Trzeba nią grać. Jeżeli jesteśmy w stanie się jeszcze do niej zrampić, to już w ogóle jest super. Kruphix Insight grywalne, aczkolwiek no, oczywiście trzeba mieć odpowiednią bazę enchantmentów w decku, żeby to było naprawdę dobre. Ale nawet jeżeli znajdziemy jeden, to w najgorszym wypadku jest to jakiś tam 1 za 1 i zrzucenie paru kart do grobu, co może mieć znaczenie na przykład, jeśli mówimy o kartach typu Nemesis of Mortals albo jakichś, prawda, wracaniach z grobu. Więc generalnie jest to grywalna sprawa, aczkolwiek na pewno nie jest to karta do każdego decku. Market Festival moim zdaniem słabe. Ja takich drogich akceleracji nie lubię. Dla mnie akceleracja, żeby miała sens, musi być tańsza. Musi kosztować 1 mana, 2 mana, no ewentualnie 3 mana. Za 4 mana już chcę zagrywać, czy w czwartej turze już chcę zagrywać coś innego niż coś, co mi daje mana, więc raczej jestem na nie. Panoply, bardzo fajny, tani trik, a w late game naprawdę karta, która może zrobić różnicę w kombacie, więc gramy tą kartą. Nessian Game Warden też gramy zawsze. Najczęściej to będzie po prostu 4-5 za 5 mana z drawem, więc też bardzo fajna pozycja. No i Driady to jest chyba najlepszy zielony common, też bardzo silny Constellation. Już wchodząc daje nam, już wchodząc jakby jest 3-4, prawda, za 3, więc to jest, dobrze mówię? Tak, już wchodząc jest 3-4, więc to jest już super za 3 mana. A oczywiście każdy kolejny efekt, no, sprawia, że ta karta już staje się ciężko ją powstrzymać, więc naprawdę bardzo dobry, bardzo dobry common. Pierwsza trójka commonów w tym secie. Feres, Band, Thunderhoof, odpowiednik taki trochę tego Centaura, który miał Heroic 3, plus 3 plus 3. Już nie pamiętam teraz nazwy, chyba Battlewise Centaur to było. No generalnie rzecz biorąc, myślę, że trochę lepsze jednak, bo to 4 z tyłu ma znaczenie. I absolutnie grywalne oczywiście, jeżeli tylko mamy odpowiednią ilość sztuczek, żeby to odpalać, to gramy tym gościem. No i szef centaurów. Tych centaurów nie jest wiele, jest tam ich kilka w formacie. To może mieć znaczenie, ale on po prostu sam z siebie jest na tyle dobry, że można go spokojnie brać na tym, nie wiem, nawet na pierwszym piku czasami można go wziąć, bo po prostu jest niezły. No. Może to nie jest taki ewidentny pierwszy pik, ale <coughs> no to się nie zmartwię, jak go wezmę w pierwszym piku, prawda?
Leukorokta. No samo z siebie oczywiście jest średnie. To Monstrosity sprawia, że jest grywalne po prostu. Nic więcej, ale grywalne na pewno jest. Waver, bardzo fajny chłopak, wchodzi w pierwszej, blokuje, odpalamy, robimy stworka, czyli można powiedzieć, że jest de facto prewentem i stworkiem. No podoba mi się ten stwór i pewnie będę nim grał dosyć często. Reviving Melody, to tymi kartami się raczej grywa. W zielonym można naprawdę, myślę, że szczególnie w zielono-czarnym będzie niezłe. No, ale w każdym połączeniu jednak to jest 2 za 1 de facto, więc 2 za 1 za 3 mana to jest zwykle ok. I na pewno jest to karta, którą można rozważać. Oczywiście im lepsze karty mamy do wracania, tym ta karta staje się silniejsza. Satyr Groove Dancer gramy też zawsze. Fajny chłopak. Te konterki mogą mieć też znaczenie na przykład przy szybszym odpalaniu Ordeala i tak dalej, czy tam Ordila, nie wiem, jak się to czyta. Więc myślę, że to jest ciekawa pozycja bardzo i jak najbardziej grywalne. Taktyka to jest mega bomba absolutna, gramy tym zawsze, to jest chyba nawet chyba zerowy pick, jak to się mówi, czyli pick, no musisz tą kartę zabrać i musisz starać się pod nią składać deck, jest po prostu zbyt dobra, żeby ją odpuścić. Solidarity of Heroes przeciętne, takie win more, ja tej karty nie lubię. Fajny art, ale karta niestety słaba, sam przeciętna. Z kolei Spire Spine, bardzo fajny, za 3 mana 4-1, to jest dosyć niezły ziom. I oczywiście nakładka na jakieś wszelkie latacze i tak dalej. No jest bardzo brutalna, więc ciekawa sprawa, na pewno warto to rozważać. Znaczy warto tym grać po prostu, to jest karta, którą raczej trudno nią nie grać, o tak powiem. Strength of the Fallen, moim zdaniem przeciętne, żeby nie powiedzieć słabe. No niby jest to powtarzalny efekt, ale chyba zbyt wiele zachodu to kosztuje. Nie wiem, wydaje mi się być umiarkowane. Z kolei Swarmborn Giant to jest karta, którą chyba jednak trzeba zawsze grać. Aczkolwiek no, jest dosyć ryzykowna. Jeżeli oponent ma sporo ewazji, to raczej odradzam, bo to jednak można się wpędzić w ogromne kłopoty tą kartą, ale wydaje mi się, że jednak no można nią grać w mainie, tak? No, można nią grać w mainie. Natomiast tak jak powiedziałem, jeżeli widzimy, że oponent ma sporo opcji na ominięcie naszych blokerów, to lepiej zostawić sobie tą kartę jednak w sideboardzie. No i zaczynamy teraz. Jak chodzi o zielony, to no zielony jest takim typowym zielonym, prawda? Dużo ciekawych świnek, dużo dopaków, fixing. No generalnie nic, co by nas zaskoczyło. Bardzo solidny kolor, bardzo dużo fajnych kart. Jest parę takich kart, którymi nie chcemy grać, ale te, które chcemy grać, jest to naprawdę fajny zestaw, więc myślę, że też zielony to nie odstaje od pozostałych kolorów. <coughs> No i dostajemy kolejnego akceleratora, prawda? Nawet dwa, tak? Więc generalnie jestem, powiedzmy, zadowolony z tego, co zielony nam zaprezentował. No i jak chodzi o multikolory, to tutaj będzie dosyć łatwa, łatwa wyliczanka, bo tutaj w zasadzie każda karta jest bardzo dobra. Ajani pierwszy pick, Etheros też pewnie najczęściej pierwszy pick. Desperate Stand też karta, która może być brana w pierwszym picku spokojnie. Disciple of the Seed, taki sobie, aczkolwiek też wciąż grywalny, to Inspired może coś tam zrobić. Przy odpowiednich kartach jesteśmy w stanie to z tego zrobić po prostu tutora bardzo dobrego. Więc też grywalne, aczkolwiek no nie jakoś wybitne, chociaż za dwa many 1-3 w UB jest całkiem ok, blokuje te wczesne borosowe stwory, więc to jest chyba też niezła, niezła opcja. Cockatrice bardzo silny, bardzo silny koleś, też myślę, że można spokojnie nawet na pierwszym picku czasami go zabrać. I Roans podobnie, też Bóg, którego pikujemy, myślę, w 1, w 1-3. Tak samo Keranos, też bardzo silny efekt. Też pikujemy go najczęściej na pierwszym picku, czasami może troszkę później, na drugim, trzecim, ale generalnie jest to spokojnie karta na pierwszy pik. <coughs> Z kolei niestety Krupix jest no krupnikowaty, jest kiepski po prostu, jest krupnikiem, no, jest po prostu słaby. I to jest karta, która może, nie wiem, może coś będzie warta jakoś tam, może będzie gdzieś tam w jakiś, prawda, Constructed będzie gdzieś tam grywalne, ale w Limited ta karta no, niewiele ma do zaoferowania. Za 5 mana nie ma sensu nią grać. <coughs> O, przepraszam. Nyx Weaver, solidna karta, wysoki pick, nie wiem, myślę, że do trzeciego, czwartego picku powinno znikać z paczki, bardzo fajny latak, znaczy bardzo fajny antylatak. Pharika to jest też podobnie jak pozostali bogowie poza Krupnikiem, pierwszy pick, czy tam pierwszy, trzeci pick powiedzmy. Reveal of the Fallen, niezłe, aczkolwiek niewybitne. 7 mana to jednak jest sporo. Dostajemy oczywiście 8 damage'u na hejście.
Ale no nie jest to na pewno mus w deku, tak? Jest to na pewno niezły finisher, ale nie jest to karta, która jest jakimś musem. Nie wiem, no wydaje mi się, że generalnie rzecz biorąc grywalne i warto szczególnie w rampie grać, ale na pewno nie jest to mus i to nie jest jakiś taki mega bombowy efekt, który musi wygrać grę, prawda? A jednak za 7 mana chcielibyśmy mieć coś, co raczej wygrywa grę z miejsca. <coughs> Jeżeli jest naprawdę bombą, tak? Chimera bardzo fajna. W late game'ie no, może wygrywać z miejsca po prostu gry, bo dostajemy podwójny scry, możemy dostać naprawdę sporą premię i zabić w jednym, w dwóch atakach. Także no nie jest to pewnie karta, którą bym wziął w pierwszym picku, bo jednak jest taka bardzo mocno komitująca w pewien archetyp, ale generalnie myślę, że warta grania. Underworld Coinsmith, grywalne, no trudny koszt, ale fajny efekt, także generalnie myślę, że też najczęściej gramy tą kartą, jeżeli tylko w kolorze jesteśmy, ale nie bierzemy jej chyba specjalnie wysoko, myślę, że to jest może tak piąty, szósty pick najwcześniej. Jeśli już widzimy, że to WB się zbliża, prawda, to można nad nią pomyśleć. Armory of Iroas niezłe, aczkolwiek niewybitne. Wydaje mi się, że ma potencjał na robienie naprawdę dużej krzywdy oponentowi, szczególnie na przykład z tym gościem za jeden mana, który jest nieblokowalny, tak, na przykład. No to pierwsze, co mi przychodzi do głowy. Z jakimiś lataczami jest bardzo dobre, natomiast nie jest jakiś super, no. Na pewno jest super, bo jednak potrzebuje czasu, aby się zwrócić. Ale myślę, że jednak w typowym deku to się może zmieścić spokojnie, tylko trzeba mieć odpowiednią ilość stworów, tam gdzieś przynajmniej 15 i więcej. I podobnie jest Herald of Victory. Ten Herald wydaje mi się nawet lepszy trochę. Ale w sumie nie jestem w stanie powiedzieć, co będzie lepsze. Ale obie te karty są na pewno porównywalne i są absolutnie grywalne. Deserters Quarters, no drogie dosyć. Jeżeli już naprawdę jesteśmy zdesperowani, nie mamy removalu, to jest to jakaś tam opcja. Ale no, bardzo drogi efekt, moim zdaniem niespecjalne i raczej poza mainem. Goldforged Sentinel to jest taki troszkę biedniejszy Horizon Scholar, czyli generalnie grywalny, ale niespecjalnie jakoś chciałbym tą kartę widzieć w swoim deku, bo to by oznaczało, że po prostu mam kiepskie finishery, że muszę grać takim czymś. Ale tak jak powiedziałem, no grywalny chłopak, grywalny chłopak. Za 6 mana chciałoby się coś więcej w deku, ale powiedzmy jest wart swojej ceny i nic więcej, tak? No i Hall of Triumph. No wiadomo, jest to karta ciekawa do jakichś monokolorowych deków, tak? Gdzie stwory mamy w jednym kolorze. Nie wiem, czy bym zaryzykował branie jej w pierwszym piku, ale na pewno jest to karta, którą w tym trzecim, czwartym piku można wziąć i ewentualnie próbować gdzieś tam walczyć o jeden kolor i wtedy ona będzie naprawdę niezła, bo to po prostu będzie antena wtedy, prawda? W pozostałych, myślę, sytuacjach raczej nie ma sensu. Jeżeli mamy pół na pół stwory, to chyba jednak jest to zbyt, zbyt słaby efekt, żeby tym grać. No i dochodzimy do trzech ostatnich pozycji, czyli dwie świątynie, które pozostały nam do Temple of Malice z pewnością mnie ucieszy, bo trochę grałem BG. No, oczywiście świątyniami tak jak zawsze gramy wtedy, kiedy pasują chociażby w jeden kolor, tak? Bo ten scry jest wart grania, więc tym gramy, jeżeli chociaż w jeden kolor pasuje nam świątynia, to nią gramy. Oczywiście, jeżeli potrzebujemy fixingu w danym kolorze, też nią gramy tym chętniej. Natomiast to Mana on Confluence wydaje mi się być kiepskie w Limited. Po prostu w Limited lepiej wstawić ląd tego koloru, który potrzebujemy, jako splash, bo to jednak na nas pinguje co turę, prawda? Więc w Limited to jest kiepskie. W jakimś Constructed pewnie będzie o wiele lepsze, ale w Limited tej karty bym raczej unikał. Chyba że naprawdę gramy, nie wiem, cztery kolory i potrzebujemy jakiegoś takiego super fixingu. Ale w typowej sytuacji tam pięć kolorów z Chronomanticorą, tak? Z Chronomanticorą, więc wtedy może, ale generalnie w takim typowym deku ta karta no po prostu się nie sprawdza. No i tyle ode mnie. Wiem, że to trochę szybciej niż zwykle, może to nawet dla Was lepiej. Nie musicie mnie tak bardzo słuchać dużo, no ale moje gardło już naprawdę umiera i ja też już powoli, powiedzmy, jakby też widzę, że nie za bardzo jest tutaj o czym gadać, powiem szczerze, po prostu większość kart jest po prostu bardzo dobrych w tym formacie i jeżeli byśmy, nie wiem, losowali w ciemno deck i wybierali po prostu z zamkniętymi oczami karty, to najczęściej tak wybierzemy większość grywalnych, tak? Więc to jest, tak to działa i w tym formacie, więc pozostaje mi jedynie podziękować Wam za poświęcony czas na oglądanie mnie. Mam nadzieję, że komuś tam coś rozjaśniłem. I oczywiście powodzenia Wam życzę na pre. Jeszcze raz zapraszam do relacji tekstowej, która jest na Psychatogu. I na tej relacji tam jest masa, myślę, takich jeszcze ekstra treści dla Was. Między innymi pokusiliśmy się o stworzenie takich, powiedzmy, nie wiem, trochę powiedzmy takie przewidzenia trochę pick orderów, tak? Więc jeżeli ktoś jest chętny do tego, to tam może sobie to zerknąć, to jeszcze może bardziej mu rozjaśni format. Tyle ode mnie, pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych moich filmikach. Mam nadzieję, że następnym razem będę mówił bardziej wyraźnie. Pozdrawiam Was, trzymajcie się.